Cześć i czołem. Nie wiem, jak to będzie, w każdym bądź razie takżeż to będzie słychać. Aha. Tutaj miałem otwarte. Specjalnie zostawione dla was, ponieważ dzisiaj umyślnie, albo i nie umyślnie, w bibliotece już mam te dwie gry, czyli Epic Games pod tym kątem, jak widzicie, daje radę, ale z Fortnite'em nie daje rady. No i co, chcę do sklepu, nie chcę wrócić. CWP. Tu są przeceny. Proszę bardzo. 23 listopada, teraz bezpłatnie. Obie gry. To by było też dobre. To by było też na maksa dobre, jakby dali już wkrótce. Ale to wam pokażę, co wziąłem. Myślę, że wam się to spodoba. Oczywiście to na razie nie pójdzie, no bo mam Snow Runner i przygody podmorskie, więc spodobało mi się pod właśnie względem survivalowym gra, a więc życzę powodzenia, no nie? Ale tu jest mocny głos. Także mi się to wydaje, że to jest właśnie pod tym gagatkiem, czyli survival. I druga gra, oczywiście to ona sobie życzy pełnoletności, ale wiecie, jak to jest, nie? Sklep. I ta druga gra jest bardziej taka dziecinna i na tyle, że ten film u nich to... Znaczy no samą PEGI 7, no więc tutaj niby RPG z trzeciej osoby może się przyjmie, bo jest tekstowa. Nie wiem. Spróbuję zrobić jeden odcinek, może dwa z tego. Bardzo przypomina w rozgrywkach inne gry
Find my best ill health.
wielozadaniowe.
Margarita father
No, może się uda. W każdym razie dzisiaj oprócz tego
reassurance when I go, join me.
dzięki kuzynowi, no kuzynowi, tfu, nie kuzynowi,
Till then, it's always to you.
chrześniakowi mam tą grę. <clears throat> I teraz tak, specjalnie kamerki nie uruchomiłem z uwagi na to, że ja rano mam przechlapane. Graj. I to jest temat, który już zapamiętałem.
Ja bym tą grę powiedział, że ona jest mocno survivalowa, jak i ta pierwsza. Jest sporo zwierząt agresywnych, które, jakby to powiedzieć, no jak się nie opędzisz od nich, to cię zjedzą z butami. Taki jest fakt w tej grze, ale przyrodniczo występuje tam max dobrze, więc oczywiście pan Shadow znowuż mnie zaraził SnowRunnerem, co wspominałem. Na całe szczęście w latach świetności, kiedy to, jakby to powiedzieć, i rzec.
Day runners. After two seasons of pacing up and down the Canadian plains, it's time for a change of scenery.
Miałem sponsorów. To też, aha, muszę sobie słuchawki ubrać, bo guzik bym słyszał, co się dzieje w grze.
Cold continent beckons once again.
A tutaj jednak jest opcja. Tu mamy pole do popisu i ja miałem zrobić baterię i czy ja mam aktentaszy, czyli w plecaku prawy przycisk mychy. Sprawdzamy, czy mamy dwa. Jedno w pełni akumulatorowe. Nie no, to dwa tutaj nie mogą być, ale podmienimy za tą poduszkę i tego schowamy, wiecie? Tylko pytanie, czy tu jest miejsce. Ha, nie ma. Czy mamy miejsce na zrobienie tego? 4. Ej, nie mamy. No to dla mnie to nie jest problem tutaj akurat w tej grze, bo ja akurat mam to do siebie, że sporo zmagazynowałem, jak widzicie, nawet potworzyłem tych skrzyneczek, duckę, oczywiście komory zacząłem budować, ale brak mi głównej komory. O, raz, dwa, trzy. I możemy wrócić. Oczywiście jedzenie, picie, to wszystko znajdziecie w akwenie morskim. Jak i przeciwników, no więc szczerze mówiąc, one bardzo ładnie psują nam pojazd również. No tego akurat nie chcę. Bateria była do włożenia. Hello, jak to było zawsze. Tab.
I tu mamy... Czekajcie, bateria powinna polądować tu. To czekajcie, to weźmiemy, na razie wsadzimy za zbiórkę R. Aha, to tak jakby trzeba było mieć wyciągnięte chyba. Czekajcie, tak, nie światło. To. I chwilunia. R za zasilanie. Okej, i teraz mamy zasilanie. I jest git majonez. I teraz to ja mogę popylać, wiecie gdzie? Jak myślicie? No pierwsze popylamy po wodę. A że mamy dwa uzbrojone. Znaczy, może nie tyle co po wodę, ale właśnie w takim kierunku, bo tam dostałem wciry. Te są akurat spokojne. Te są akurat spokojne. Oczywiście jest też możliwość jedynka, dwójka, trójka i tak dalej. Miałem to zostawić dawno, nie? Okej, ale wiecie, bałem się o wodę. Więc stąd pierwsze tuśmy poszli. No i muzyka. No, muzyka jest tutaj, ja bym powiedział, bardziej katastroficzna niż nie tyle co realistyczna, albo i też taka, jakby to powiedzieć, dominująca w sensie zamysłu. O, tak bym to ujął. Kurde, wiem, że niepotrzebnie ścinam więcej. A, i jeszcze wyrzuciłem. Dobrze, że pochwyciłem. No mówię, tutaj za dużo mieć to jest przechlapane. 3. No, brak powietrza. No i gdyby nie Oliwier, no to Andziu panu, nie? No muszę ją tutaj w pobliżu zostawić, bo to zajmuje sporo miejsca i nie tylko to muszę zostawić.
Dobra, to może ją tutaj zostawimy. I teraz tak, tyk. I wymieńmy to za to. Tu. I wsadźmy Ejże. Owszem, jest skrzynka do opisania, ale co nam tutaj jest zbędne jeszcze? To, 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 to. Bateria wykorzystana, mam możliwość akurat ładowania, więc nie wyrzucam tych baterii. Oj, tu się zawsze mylę, jeśli chodzi o tab, a escape. Więc najpierw sobie A1, będę się bujał przyciskami. Ile wejdzie? 3, 4. No. 3. Wystarczy spacją przytrzymać i on jest na powierzchni, albo ona jak to woli. A to w sumie jest pod kombinezonem. No i z powrotem tutaj, no nie? 1. I ciachamy. Jeszcze się zmieści. Jeszcze się dwa zmieszczą. O. No ja wiem, że jest prościejszy sposób, no nie? Znaleźć i zrobić butelkę wody. No a trzeba składniki, no nie? A tak to mam na miejscu i pojem. Ja wiem, że to trochę czasu zawsze schodzi.
No i muszę znaleźć główną bazę. Żeby się rozbudowywać dalej, muszę znaleźć główną bazę. Ale żeby gdziekolwiek wyruszyć, muszę no trochę się podjeść. Do oporu mamy w zapasie tab i dopiero 44%. 44%, wiecie co to jest? Ja chyba się skuszę na wodę i to zrobię. Bo już powiem szczerze, że nie w tym kierunku, nie w tym kierunku, w tym kierunku. To i tak mam teraz szczęście, bo normalnie w tych winoroślach <laughs> no, kręci się jeden groźny. Ich jest tutaj kilka, które dają wycisk, ale jak dbasz, jak się mówi, o, poczekajcie, czekajcie, ten składnik potrzebuję. O, już go chyba nawet słychać. Czekajcie. Dobra, to nam wystarczy. A resztę mamy w kabinie. Więc tu do kabiny szybciej tak wodę zrobimy. Chyba to jest największa racja. Ja wolę przemianować na jednego. Zawsze mam wrażenie, że korzysta z baterii, no nie? Okej. Czyli tu mamy na maksa. Tab. I jedziemy. Pięknie. Nie powiem, że nie poświęciłem naście godzin na to, żeby takie zapasy stworzyć. No teraz została mi, że tak powiem, zwiadowczość, no nie? Zwiadowczość. Teraz mamy tu w napojach, a czy w jedzeniu, pyk.
Ile się da, ile fabryka wyłoży, tyle weźmiemy tych buteleczek, narobimy. Mamy gdzie pakować, tym się nie przejmujemy. To jest drobiazg. Akurat tego materiału, jakby to powiedzieć, złomowego jest pod dostatkiem. Gorzej właśnie jest, drodzy mili, z materiałami typu ołów. I trafia ci się pyk, pyk, pyk. I ja bym zostawił 3 butelki. O, widzicie, zawsze się muszę pomylić. No nie ma bata, żebym się nie pomylił. Czyli tak, pyk, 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 pyk. 3 butelki ratunkowe. Sól tu zostaje. Bombka. O, powiem wam szczerze, to jest świetna sprawa, bo ona przyciąga jak i zwierzynę do jedzenia, tak i ja nie wiem, czy ją nie sprodukuję. Poczekajcie, pyk, jeszcze raz z powrotem, bo to jednak ja jestem wolny w działaniach. Gdzie to jest? Co ona potrzebuje? Wodę sobie możemy na razie odznaczyć, bo nie potrzebujemy, nie? A, to nie, to nie, to nie. Gdzie ty kół? O, to. Czy tak, tytan, ruda miedzi, bateria. Tytan, ruda miedzi, bateria. O, szkoda. Więc tak. Baterie. O właśnie, rudę miedzi. Ruda miedzi, złoto, złoto. Niestety rudy miedzi ni hu hu nie mamy. A więc pójdziemy z tym, co mamy. Czy ja wypuściłem wszystkie walizki? Tak. Więc jak wypuściliśmy wszystkie walizki, trójeczka, światełko i jedziemy w tamtym kierunku. Znaczy, wróć, jedziemy w kierunku nie tym, nie tym. O, tej sondy, a tego naszego pojazdu. No tak, nie powiedziałem. Mam wyprodukowaną maszynkę do tworzenia pojazdów. Chociaż szczerze mówiąc są dużo lepsze. I na pewno ci, co grali w tą grę, to mają mega dobrą, uważają to zabawę. Ja oczywiście osobiście uważam, że kurczę, no jestem chory, jak widzę taką grę. Jak jej nie mam, to dostaję pypcia normalnie umysłowego.
Aha. Bo my tak, wiecie... Albo dobra, może i tak z jednej strony dobrze. O. O, widzieliście dzwona? Co za ćwiek musiał mnie ugryźć. Na szczęście kapsuła początkowa nam daje szansę. O, mamy już jedną sztukę na baterię. To dalej nam brakuje jeszcze kilka sztuk. I zobaczcie teraz, co ja zrobię z tą bombką. Załóżmy, że jesteśmy przekonani, że w tym rejonie znajdziemy sporo rzeczy. O, na przykład to. I teraz tak, wypychamy tą bombkę. Czekajcie, ona powinna być pod piątką. Wypychamy, ona sobie tutaj działa, a my trójeczka i popychamy, bo zginiemy. 10, 7, 4. Jabadabadu. Wygraliśmy z przyrodą. Jest księżyc, który pięknie widać całą dobę. No, niestety słońca nie widać tak jak chmury, więc widać statek. No i oczywiście jedziemy w dół. I teraz zobaczcie, co ta bombka zrobiła nam. Jaką ona jest korzyścią. O, może to tak. Popatrzcie się, ona wytwarza takie pole elektromagnetyczne. I co nam znalazła? O, widzicie? W sumie jest to bardzo dobre ułatwienie. Tak pięknie. Niech szuka i jedzenie. O, proszę. Proszę. Jedzenie. Jedzenie, które możemy potem przerobić, ale nie każde. Także jak na polowanie jesteś głodny, potrzebujesz... Ej, tylko nie zawsze, jak przerwiesz strumień, to ta ryba, powiedzmy sobie, ucieka. Także musisz wychwycić motyw. No dobra. Jedna wystarczy.
Aj. No i zdążymy czy nie zdążymy? Jak myślicie? Kto obstawiał na nie, to montuje. Ale się dusi, nie? Dusi się. Skubaniec. Dobra, z powrotem. Także na takie łowy, zbiory uważam, że to jest mega dobra sprawa. Natomiast nam zależy na rudzie. O, i te większe kawałki niestety nie zbierzemy. Pomniejsze tak. Co nas dykło? Halo? Co nas tak pierdykło? W sumie jakby tych bombek było więcej. O! Czekajcie. Dobra. Aha, czyli to nie pasi. To jest akurat złom. O, to pasi. To jest stolik, to jest przystawka, ale nie o to nam chodzi. 18 sekund to wam wystarczy. I jedziemy z powrotem. Ej, tyś tlenu nie nabrał, baranie. Ile mamy? 1 na 1, no nie? To nam brakuje co najmniej jeszcze dwa. Dwa. No brakuje nam dwa, to znaczy, że teraz minut co nam.
Ale zamęt, patrzcie jaki zamęt robi. Skurwiel. Sorry za wyrażenie, ale one cię atakują, wiecie, na zasadzie, że nie wiesz kiedy. No. I teraz chcąc przeżyć, to tak, muszę zebrać to, co zasadziłem. Tylko że teraz to jeszcze nam tlen. 3. No wybierze 3. No bo ta bombka, w sumie to mógłbym ją zostawić, gdyby ona była przy czymś większym. Albo przy echosondzie. Echosonda też nam daje może nie tyle co przewagę. Gdzie my ją zostawili? W tą stronę czy w tą stronę? My ją zostawili. Wiecie co mnie kusi jeszcze? O właśnie, takie miejsce jak to. No. Takie miejsce jak to, ale tu nic nie ma. Ale tu mamy za to złom i jest. Może wreszcie będziemy mieć całą kabinę. Bo jak popatrzymy tutaj, o, to prawie mamy full. No ja. Dobra. Kichał Michał to bombkę. Uciekamy do pomarańczowego pojazdu. Mamy jedzenie. A czekajcie, a to co? Czasami na tym stworzeniu jest coś, co możemy zebrać. Zebrało. Zebrało. I powiem wam szczerze, że ściągłem nową... Gdzie ten nasz stateczek? Tam jest. Także różne są stworki, ale te, co dają właśnie w tyłek, to no, zabierają nam głównie, jak to można powiedzieć, Zabierają nam głównie życie. Ale my sobie zaraz to zrobimy. Potrzebujemy, niech będzie dwa. Okej. Dobra, na baterię mamy, więc baterię już tworzymy. Baterię mamy. Został no jedno. Co tu nam mamy? To nie, to nie. To cię przerobimy na surowiec. O, i to wychodzi to. Ile tego mamy? Wszystko w temacie urobione. Tutaj zawsze sobie sól zostawiam. Tyry, fyry, kuku, wypijemy sobie, ale stąd. Aha. Tu. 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 Okej. Dobra, ja na tym zakończę, drodzy mili. Jeszcze mam nadzieję, że teraz wreszcie się mnie nareszcie głośniej słyszeli. Do następnego razu, hej!